To, co zaraz usłyszysz, nie pasuje do tego, co mówi Kościół. Ale są to prawdziwe słowa Jezusa. Słowa, które ostrzegają, wyzwalają i odsłaniają to, co od wieków było zakryte. Jezus nie przyszedł po to, by stworzyć religię. Przyszedł po to, by wyciągnąć ludzi z kłamstwa, które rządzi światem. I to właśnie jest ta tajemnica, o której dziś ci opowiem. Jezus mówił rzeczy, które w tamtych czasach brzmiały jak bunt. Mówił, że prawdziwa świątynia to nie budynek, ale twoje serce. Że nie chodzi o to, by stać w tłumie i powtarzać modlitwy, ale by rozmawiać z Ojcem w ukryciu. Mówił, że prawda wyzwoli człowieka. Ale ta prawda miała swoją cenę, bo nie wszyscy chcieli, by ludzie ją poznali. Zauważ, że największy opór przeciwko Jezusowi nie przyszedł od pogan ani od Rzymian. Przyszedł od tych, którzy twierdzili, że są najbliżej Boga. Od kapłanów i uczonych w piśmie. Oni widzieli, że Jego nauka odbiera im władzę nad ludźmi. Bo Jezus uczył, że do Boga nie potrzebujesz pośredników, rytuałów ani skomplikowanych praw. Ale to nie wszystko. Jezus powiedział coś jeszcze mocniejszego, że Królestwo Boże jest w tobie. Nie w odległym miejscu, do którego trzeba iść po śmierci. Nie w świątyni, w której trzeba składać ofiary. Ono jest w tobie, tu i teraz. Wyobraź sobie, co to znaczy. Że nie musisz czekać na zbawienie, bo możesz żyć w prawdzie już dziś. To była prawdziwa rewolucja. Bo jeśli królestwo jest w człowieku, to żaden kapłan nie może ci go zabrać. Żaden system nie może cię zniewolić. I dlatego słowa Jezusa były tak niebezpieczne dla władzy. Jezus ostrzegał też przed tym, że wielu będzie używać Jego imienia, ale nie będą Go znać. Mówił, że przyjdą fałszywi prorocy i będą prowadzić ludzi na manowce. Że będą mówić, oto Mesjasz tu, albo tam, a On dodał, nie wierzcie im. To jest klucz. Bo Jezus nie chciał, byś ślepo ufał ludziom tylko dlatego, że mówią o Bogu. Chciał, byś rozpoznawał prawdę po owocach. Patrzył na życie człowieka, na jego czyny, a nie na tytuły i szaty, które nosi. Ale to dopiero początek. Jezus mówił jeszcze coś, co Kościół przez wieki wolał przemilczeć, że Jego nauka jest dla tych, którzy mają uszy do słuchania. To znaczy, że nie każdy usłyszy tę prawdę. Nie każdy będzie gotowy, by ją przyjąć. Dlatego Jego słowa były czasem jak ukryty skarb, dostępny tylko dla tych, którzy naprawdę szukają.
Pomyśl o tym, może właśnie dlatego trafiłeś na ten odcinek. Może to jest ten moment, w którym masz usłyszeć to, co od dawna było w twoim sercu. Jezus powiedział też, że kto chce iść za Nim, musi wziąć swój krzyż. To nie jest wezwanie do cierpienia dla samego cierpienia. To jest wezwanie do odwagi. Do tego, by odrzucić kłamstwo i żyć w prawdzie, nawet jeśli cały świat się temu sprzeciwia. To jest prawdziwa tajemnica Jezusa, że Jego droga nie jest łatwa. Ale jest jedyną drogą, która prowadzi do wolności. I na tym dziś zatrzymamy się. Ale to dopiero pierwsza część. W kolejnej odsłonie powiem Ci, jakie jeszcze słowa Jezusa zostały zignorowane przez wieki i dlaczego wciąż są tak groźne dla tych, którzy chcą kontrolować świat. Na samym dole w opisie znajdziesz link, gdzie możesz mnie wesprzeć, jeśli chcesz, abym mógł tworzyć kolejne takie filmy i docierać z prawdą Jezusa do większej liczby osób. I koniecznie zasubskrybuj, bo tutaj codziennie przypominamy prawdziwe słowa Jezusa. Jeśli chcesz być na bieżąco z prawdą, kliknij subskrybuj i bądź z nami. To, co usłyszysz teraz, może zmienić Twoje spojrzenie na wiarę na zawsze. Bo Jezus powiedział coś, co przez wieki było ukrywane. I nie chodzi o legendy czy sekrety ukryte w Watykanie, chodzi o słowa, które są zapisane na naszych oczach, ale których nikt nie uczy. W pierwszej części mówiliśmy o tym, że Królestwo Boże jest w Tobie. Ale Jezus powiedział coś jeszcze bardziej radykalnego, że ten świat jest władany przez kogoś, kogo On nazwał władcą tego świata. To jest klucz, którego Kościół rzadko dotyka. Bo jeśli jest władca tego świata, to znaczy, że świat, w którym żyjemy, nie jest całkowicie pod panowaniem Boga. Jezus mówił wprost, że ten władca zostanie osądzony i strącony, ale dopiero w odpowiednim czasie. Zauważ, jak to wywraca nasze myślenie. To dlatego w świecie jest tyle zła, tyle niesprawiedliwości i cierpienia. Bo ten świat jest pod wpływem kogoś, kto chce odciągnąć ludzi od Boga. Jezus przyszedł, żeby złamać tę władzę, ale wiedział, że zanim to nastąpi, ludzie muszą się obudzić i poznać prawdę. I tu jest kolejna rzecz, o której się nie mówi. Jezus nie mówił, że wystarczy wierzyć w Niego ustami. Mówił, jeśli mnie miłujecie, zachowujcie moje przykazania, czyli prawdziwa wiara to nie tylko słowa, ale decyzje i czyny. To znaczy, że nie wystarczy chodzić do kościoła raz w tygodniu i myśleć, że wszystko jest w porządku. Chodzi o to, jak traktujesz innych ludzi, co wybierasz każdego dnia, czy stoisz po stronie prawdy, czy kłamstwa.
Ale to nie wszystko. Jezus powiedział, że nie przyszedł przynieść pokoju, ale miecz. Co to znaczy? Że Jego nauka dzieli ludzi. Że jeśli idziesz za prawdą, nie wszyscy będą cię rozumieć. Niektórzy staną przeciwko tobie. Nawet twoi najbliżsi. Jezus mówił, że człowiek stanie przeciwko własnej rodzinie, jeśli zdecyduje się żyć w prawdzie. I to jest powód, dla którego wielu ludzi rezygnuje. Bo łatwiej jest zostać w systemie, w którym wszystko jest poukładane, gdzie ktoś mówi ci, co masz wierzyć i co masz robić. A Jezus mówi, wyjdź z tego. Otwórz oczy. Zaryzykuj. Jezus mówił też coś bardzo mocnego o tych, którzy udają, że są pobożni, ale ich serce jest daleko od Boga. Nazywał ich grobami pobielanymi, z zewnątrz wyglądają pięknie, ale w środku są pełne martwych kości. Te słowa były skierowane do ludzi religijnych, którzy kontrolowali wiarę innych. Pomyśl, co by było, gdyby Jezus powiedział to dziś. Ilu ludzi wciąż pasuje do tego opisu? Ilu ludzi stawia się w roli przewodników duchowych, a w rzeczywistości chodzi im o władzę, pieniądze albo wpływy? I tu jest następny haczyk. Jezus ostrzegł, że wielu przyjdzie w Jego imieniu i będzie zwodzić. To znaczy, że samo używanie Jego imienia nie gwarantuje prawdy. Możesz mieć krzyż na ścianie, możesz powtarzać modlitwy, a wciąż być daleko od Boga, jeśli twoje serce nie jest czyste. Dlatego Jezus mówił, że droga do życia jest wąska i niewielu ją znajduje. To mocne słowa, bo pokazują, że większość ludzi wybiera drogę szeroką, wygodną, ale prowadzącą do zguby. Ale to nie koniec. Jezus mówił, że poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. A jeśli prawda wyzwala, to znaczy, że wcześniej byliśmy w niewoli. W niewoli kłamstw, które mówią nam, kim jesteśmy, co mamy robić, czego się bać. I dopiero kiedy zaczynasz żyć według słów Jezusa, zaczynasz czuć tę wolność. To jest coś, czego nie da ci żadna instytucja. To jest coś, co rodzi się w sercu, między tobą a Bogiem. Na tym dziś zakończymy drugą część. Ale w następnej powiem ci, co Jezus mówił o końcu tego systemu i jak rozpoznać czas, w którym żyjemy. Bo to, co nadchodzi, jest czymś, na co On nas przygotowywał od początku. Na samym dole w opisie znajdziesz link, gdzie możesz mnie wesprzeć, jeśli chcesz, by te treści mogły docierać dalej i budzić ludzi do prawdy. I koniecznie zasubskrybuj, bo codziennie odkrywamy tu słowa Jezusa, które zmieniają życie. Kliknij subskrybuj i bądź z nami, by nie przegapić kolejnej części. Jezus nie tylko mówił o tym, jak żyć. On też mówił, jak ten świat się skończy. Ale Jego słowa były tak mocne, że do dziś wielu boi się je cytować wprost.
Bo Jezus nie obiecywał, że będzie łatwo. Ostrzegał, że zanim przyjdzie prawdziwa wolność, przyjdą trudne czasy. Jezus mówił o końcu systemu, a nie o końcu całego stworzenia. Mówił, że niebo i ziemia przeminą w sensie duchowego porządku, że obecny świat, z jego niesprawiedliwością i kłamstwem, zostanie obalony. I dał znaki, po których mamy poznać, że ten czas jest blisko. Powiedział, że będą wojny i wieści o wojnach. Że powstaną narody przeciwko narodom. Że pojawią się fałszywi prorocy, którzy będą zwodzić wielu. Że miłość wielu oziębnie. A ludzie będą żyć tak, jakby nic się nie działo, aż nagle wszystko się zmieni. I to jest najważniejsze, Jezus nigdy nie chciał, żeby Jego uczniowie bali się tych znaków. Mówił, że kiedy zobaczycie, że to się dzieje, macie podnieść głowy, bo wasze wybawienie jest blisko. To nie jest przesłanie strachu, tylko nadziei. Ale zwróć uwagę, że Kościół często przedstawia te słowa tak, jakby chodziło tylko o sąd ostateczny i wieczne potępienie. Tymczasem Jezus mówił o przebudzeniu. O tym, że trzeba być czujnym, żeby nie dać się zwieść. Ale to nie wszystko. Jezus opisał też, jak będzie wyglądało życie ludzi w tym czasie. Powiedział, że będą jadali i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż nagle przyjdzie koniec, tak jak w dniach Noego. Ludzie byli wtedy tak zajęci codziennością, że nie zauważyli, co się zbliża. To ostrzeżenie jest dziś jeszcze bardziej aktualne. Bo żyjemy w świecie, w którym każdy jest rozproszony telefonem, pracą, mediami. A Jezus mówi, bądź gotowy. Bądź trzeźwy. Nie daj się uśpić. I tu jest kolejny haczyk, Jezus powiedział, że przyjdzie jak złodziej w nocy. To znaczy, że nikt nie zna dnia ani godziny. Żadna data, żadna przepowiednia nie powie ci, kiedy to nastąpi. Ale możesz poznać czas po znakach. Dlatego tak ważne jest, by mieć serce czyste i oczy otwarte. Bo jeśli jesteś uśpiony, możesz przegapić moment, w którym Bóg działa. Jezus mówił też o czymś, co przez wieki budziło strach, o wielkim ucisku. Ale zwróć uwagę, że On nie mówił tego po to, by przerazić swoich uczniów. Mówił, żeby ich przygotować.
Żeby nie dali się zaskoczyć.
Bo Jego celem było zachować tych, którzy trwają przy prawdzie.
I tu jest tajemnica, Jezus powiedział, że ci, którzy wytrwają do końca, będą ocaleni.
To jest wezwanie do wytrwałości, nie do paniki. Ale to nie koniec.
Jezus mówił, że Jego słowa nie przeminą, nawet jeśli wszystko inne się zawali.
To znaczy, że w świecie chaosu i niepewności możesz mieć pewność, że Jego nauka jest stała. Że jeśli trzymasz się Jego słów, nie zgubisz drogi. Wyobraź sobie, jak to musi działać na tych, którzy chcą rządzić ludźmi strachem. Bo człowiek, który zna prawdę Jezusa, nie da się zastraszyć. Nie da się kupić ani kontrolować. I to jest prawdziwe wyzwolenie. Na tym dziś zakończymy trzecią część. W ostatniej części powiem Ci, co Jezus mówił o tym, co stanie się potem, o nowym porządku, o zwycięstwie prawdy i o tym, jak przygotować swoje życie, by być gotowym, gdy to nastąpi. Na samym dole w opisie znajdziesz link, gdzie możesz mnie wesprzeć, jeśli chcesz, by te treści mogły powstawać dalej. I pamiętaj, żeby zasubskrybować, bo w kolejnej części zobaczysz, jak Jezus wyjaśnia, co będzie dalej i dlaczego to jest najlepsza wiadomość, jaką możesz usłyszeć. Jezus mówił o końcu starego świata, o upadku tego, co złe i o tym, co nadejdzie potem. Ale nikt nie uczył ludzi, że to, co On przynosi, to nie strach, tylko wolność. Nie kara, tylko prawda, która wyzwala. To, co teraz usłyszysz, jest ostatnim fragmentem tej tajemnicy, prawdziwym przesłaniem Jezusa, które zmienia życie. Jezus mówił o nowym porządku. Mówił, że przyjdzie czas, gdy nie będzie już fałszu i manipulacji. Gdy prawda będzie oczywista, a ci, którzy chcieli kontrolować ludzi, zostaną odsunięci. I tu jest klucz, on nie mówił, że to nastąpi natychmiast. Mówił, że musi być czas próby, czas sprawdzenia, kto naprawdę stoi przy prawdzie. Ale on dawał też wskazówki, jak przetrwać. Powiedział, że trzeba być jak światło w ciemności. Że trzeba świecić, nawet jeśli inni próbują zgasić twoją nadzieję. Że każdy, kto żyje prawdą i miłością, jest częścią tej przemiany. I tu pojawia się najważniejsze przesłanie. Jezus mówił, że prawdziwe życie zaczyna się już teraz, tu i dziś. Nie po śmierci, nie w odległym niebie. Ale w tym, jak wybierasz prawdę zamiast kłamstwa, miłość zamiast nienawiści, odwagę zamiast lęku. Wyobraź sobie, że możesz codziennie żyć w Królestwie Bożym, które Jezus opisał, wolnym od manipulacji, od strachu, od tych, którzy chcą rządzić twoim umysłem. To nie jest teoria. To jest praktyczne życie, które Jezus pokazał swoim przykładem. Ale to nie wszystko. Jezus mówił też, że ci, którzy trwają przy prawdzie, stają się częścią Jego dzieła. Nie jako wybrani przez system, lecz jako wolni ludzie, którzy wiedzą, czym jest miłość, czym jest sprawiedliwość i czym jest wierność Bogu. To jest tajemnica, którą Kościół przemilcza, że każdy może być częścią Bożego Królestwa, jeśli wybierze prawdę, nawet w świecie pełnym kłamstwa.
I tu jest haczyk, Jezus ostrzegał, że wielu ludzi wciąż będzie myślało, że wystarczy przynależność do instytucji, by być zbawionym. Ale On mówił wyraźnie, liczą się czyny i serce. To nie tytuły, nie rytuały, nie sakramenty. To wybory, które podejmujesz codziennie. Jezus dawał też pocieszenie tym, którzy czują się słabi. Mówił, że kiedy świat cię przytłacza, kiedy czujesz się samotny w poszukiwaniu prawdy, On jest przy tobie. Że nie jesteś sam. Że każdy krok w prawdzie jest krokiem w stronę wolności, nawet jeśli nikt tego nie zauważa. To jest przesłanie, które zmienia wszystko. Bo nagle codzienność przestaje być ciężarem. Nagłe decyzje, trudne wybory, problemy, wszystko zyskuje sens. Bo jeśli stoisz przy prawdzie Jezusa, jesteś częścią czegoś większego. I w końcu Jezus mówił o radości, która przychodzi po próbie. Nie w sensie materialnym, ale duchowym. Mówił, że kiedy upadniesz, On podniesie. Kiedy zawiedziesz, On pokaże drogę. Kiedy świat się sprzeciwi, On będzie twoim przewodnikiem. To jest prawdziwa wolność, życie w prawdzie, w bezpieczeństwie Bożej miłości, tu i teraz. Wyobraź sobie, że możesz iść przez życie nie z lękiem, nie z manipulacją i nie z fałszem, ale z pewnością, że prawda zawsze wygrywa. To jest przesłanie, które Jezus powtarzał najczęściej, prawda wyzwala i przynosi życie. Na zakończenie tej serii chcę, żebyś to zapamiętał, prawda Jezusa zawsze była ukrywana. Ale dziś nadszedł czas, by ją poznać. To, co mówił, jest dostępne dla każdego, kto chce szczerze słuchać. I jeśli chcesz poznać kolejne słowa, które były przemilczane przez wieki, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Na samym dole w opisie możesz mnie wesprzeć, dzięki temu będę mógł tworzyć więcej filmów, które odkrywają prawdę Jezusa. A pamiętaj, to, co dziś usłyszałeś, może zmienić Twoje życie, jeśli tylko zdecydujesz się żyć w prawdzie.